Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie serii Pokemon X D Gale of Darkness. Ostatnio zakończyliśmy grę właśnie w tym oto miejscu w Agate Village. No i tak tylko zerknę na moje Pokemony, zobaczmy, jak one się mają. Mają się dobrze, są wyleczone. No i ogólnie <clears throat> wygląda team w porządku. Dobra, więc na początek może zróbmy drobne zmiany i wtedy już się zabierzemy już Suitbell, bo będzie może użyteczna w walkach. No i w sumie też y, miałabym gdzieś mógł... Albo dobra, miał niech będzie, bo i tak mam trzy Pokemony, które potrzebują yy, jeszcze do trenowania, czyli na dwudziesty ósmy poziom, żeby po prostu je wyrównać, a miał będzie mógł zdobywać nam dodatkowe itemki chociażby w walkach, ale dobra. Dzisiaj celem odcinka będzie dworek doktora Kaminko, na którym już dawno, dawno nie byliśmy. No i tam prawdopodobnie będzie Mankan, czyli dziadek yy, bodajże Pera ze sklepu z częściami i on być może poradzi coś z naszym skuterem, żebyśmy mogli przejechać przez pustynię. Czyli chodźmy odejść dworek doktora Kaminko. Stać! Kto idzie? No i jak zwykle zatrzymuje nas Chobin. Jej. Musisz być włamywaczem! Skąd oni się biorą? Chobin się tobą zajmie! Nie ruszaj się! Chobin! Y, to ja! Y, Chobin jest asystentem numer jeden doktora Kaminko. Ale przecież my wiemy, znamy cię, znowu nas nie poznał. Ach, co za nieogar. Chobin jest wciąż jedynym asystentem doktora, dlatego też jest, też i Chobin jest numerem jeden. Aha, a, super. No okej, w każdym razie Chobin po raz kolejny chce z nami walczyć, ale w tym starciu Chobin będzie nieco silniejszy. I Chobin wstał do walki Sunkerna oraz Gyaradosa. <laughs> Tak, to jest as w rękawie Chobina. Ten właśnie Gyarados. On jest naprawdę silny i w sumie trochę błąd zrobiłem, że no w sumie i tak nie mam żadnego elektrycznego Pokemona, ale na szczęście Swalot coś tam umie, więc być może coś tam będzie w stanie y, zdziałać na tym Gyaradosie. Dobra, Sunkerna spróbuję ubić jednym ciosem, no i Shockwave y, na Gyaradosa. Gyarados jest chyba nowym Pokemonem, jest to Pokemon wodno-latający, więc jest bardzo, bardzo podatny na ataki elektryczne. Jest to wyższa forma Pokemona, jakim jest Magikarp, czyli taka ryba, która totalnie nic nie potrafi, ewoluuje w naprawdę potężnego w ataku Pokemona. I dużego też, jak widzicie. No i Gyarados używa Charge. Charge jest też chyba nowym ruchem, jest to taki atak fizyczny, jak widzicie, całkiem silny. Teraz był krytyczny, uderza od dwóch do trzech razy, a później Pokemon zostaje oszołomiony. Także Shockwave! I to niestety nie wykończyło Gyaradosa. Więc teraz użyjemy może Feint Attack. A mimo wszystko Swalota próbuje, spróbuję trochę podleczyć, bo on kurczę, no, no, dostało mu się ostro. Teraz tu mamy Hyper Potiona, a tu mamy Super Potion. Zaraz ile on ma H P? Aha, no Super Potion będzie jak znalazł. Dobra, myślę, że... Znaczy nie wiem, czy Feint Attack starczy, czy nie. Chyba nie. Ale no cóż, przywalmy. No prawie starczył.
Przecież też niezły, nie, nie, niezłym wyborem byłby Charm tak naprawdę. No i patrzcie, nawet jak cios nie jest krytyczny, zabiera naprawdę dużo. Yy, także no, ten Gyarados naprawdę jest konkretnym Pokemonem. Fajnie było go mieć w Pokemon X D, ale niestety takiej możliwości no nie mamy. Przynajmniej jak na razie. Dobra, i pokonaliśmy Gyaradosa i za niego dostajemy prawie sześćset punktów expa. Czyli konkretne ilości. No i Swalot level upuje poziom dwudziesty ósmy. No i pokonaliśmy Chobina. Po raz kolejny. Chobin przegrał. Chobin przegrał, Chobin przegrał. Powtarzasz się, stary, jak zacięta płyta. Dobra, w każdym razie pokonaliśmy Chobina. I co dalej? Chobin przegrał! Ach, to pogrążyło Chobina. Chobin domaga się rewanżu. Chobin? E, co to za krzyki? O, doktor Kaminko! Chobin próbował dać nauczkę włamywaczowi. Aha. Dobra, teraz to powiedział. Włamywacz? Włamywacz powiadasz? Zero litości dla włamywaczy! Niech to, co zostało właśnie ukończone, się nim zajmie. Doktorze, chyba nie chodzi ci o to. Chodzi mi właśnie o to. Chobin rozumie. Niech to... Yy, niech tak będzie. Zaczekaj! Zaraz będziesz miał yy, z tym do czynienia. Czyli z czym? No cóż, zaraz będziemy mieli do czynienia z tym tajemniczym cosiem, ale teraz mamy chwilę, żeby ogarnąć troszeczkę nasz team, więc zmienię teraz Swalota na coś innego, a mianowicie może być na Kirlię. A zerknę tylko, czy Kirlia ma wyższa y, spec atak od Swalota. Zaraz tu mamy spec atak czterdzieści osiem, tu mamy czterdzieści cztery, no nie mamy wyższego. Co mnie, kurczę, troszkę denerwuje, że tak powiem. Dobra, myślę, że jakoś to będzie, jakoś sobie powinienem dać radę z tym czymś, czym zaraz będę się mierzył. A zaraz zobaczycie, co to będzie. <laughs> Już wkrótce, już niedługo zobaczysz, co na ciebie mamy. Ale wolałbym, żebyś uciekł. Nie ma takiej opcji. Ach, więc chcesz nas obrabować niezależnie od konsekwencji. No to dostanie ci się. Dobrze, zaczynajmy. Dobra, nie umiem zagwizdać tak jak tutaj. Wyczuwam drżenia, albo fiu, wyczuwam drżenia yy, powietrza od piorunów. Pogoda nam sprzyja. Niech piorun przeszyje niebo i ziemię. Nadszedł czas na wspaniały, na wspaniałego robo, aby nasz wspaniały robo Pokemon się ujawnił.
Chodź tutaj, Robograndonie! No i teraz oto jest i Robo Groudon, z którym będziemy mieli do czynienia. Tak, wyjeżdża na platformie. Fontanna się osusza i rozstępuje i teraz do akcji wchodzi Robo Groudon, sterowany przez Chopina. Tak jest, będziemy się mierzyli z Robograndonem. Robograndonie, do dzieła! Ach, to jest teraz twój przeciwnik! Ostrzegaliśmy cię! A więc będziemy walczyli z Robograndonem Chobinem i tak naprawdę nie będziemy walczyli z samym Robograndonem, jak mogłoby się wydawać, a z Pokemonami, które on wyśle. Ja na początku myślałem, że kurde, będziemy się bili z jakimś robotem, kurczę, jaki on typu będzie stalowo-elektryczny, nie wiem. A tu patrzę, w, wysyła Pokemony, no po prostu byłem tak zawiedziony, jak nie wiem. To było straszne. No kurde, no walczyć z czymś takim, no dobra. Czyli tak, fajnie było użyć teraz Charm, warto pomyśleć. Charm na Gyaradosa. Tak jest. No i może taki lekki Shockwave albo Calm Mind. Shockwave, Calm Mind. Albo Psychic byłby, a nie, Psychic chyba już nie będzie, bo tu mamy sześćdziesiąt razy cztery, czyli mamy siłę dwieście czterdzieści, a tu mamy dziewięćdziesiąt pięć plus pięćdziesiąt plus dwadzieścia pięć procent, czyli plus siedemdziesiąt pięć procent. To nam da chyba trochę mniej niż dwieście czterdzieści, czyli Shockwave. Dobra, trzeba przeprowadzić taką wstępną kalkulację i będziemy mogli działać. Dobra, Gyarados używa Charge. Zapewne w Kyle, a nie w Houndooma. Naszą Houndoom to nie do końca dobrze. Ale na szczęście Charm trochę zredukował mu atak, stąd też i mniejsze obrażenia mamy. Ale dobra, zobaczmy jak Shockwave podziała. No zabrało ponad połowę H P, ładnie. No i teraz Sunflora używa Shiny Day. Sunflora jest kolejnym nowym Pokemonem, w sumie jest to Pokemon rośliny, wyższa forma Sunkerna, z którym mierzyliśmy się dosłownie przed chwilą. Mm. Także teraz, o właśnie, użył Sunny Day, a słoneczna, po-, przywołuje to słoneczna pogoda. Słoneczna pogoda z kolei wzmacnia ataki typu ognistego, osłabia wodne i też y, przyspieszy to znacznie właśnie Sunflorę, ale nie na tyle, żeby być szybszą od Houndoom. Dlaczego przyspieszy? Dlatego, że ma umiejętność Chlorofil. I patrzcie, Ember, no mimo wzmocnienia jednak nie wystarczył. Gyarados używa Trash, on mimo wszystko jest szybszy od Sunflory, no przez to, że Sunflora ma naprawdę denną statystykę szybkości, jest wolnym Pokemonem. No gdyby może dać mu full E V, to może by jakoś to działało. O, już nowego ruchu Ingrain. Yy, to działa tak, że Pokemon zapuszcza korzenie w ziemi i po prostu czerpie z ziemi sole mineralne, przez co leczy się między turami. Zaraz będziemy się temu świadkami. Dobra, w każdym razie pokonaliśmy najtrudniejszego Pokemona do pokonania, jakim był Gyarados i Houndoom level upuje, proszę bardzo. I tak, coś rośnie ładnie, no tak po dwa prawie wszędzie.
Się tak średnio, prawdę powiedziawszy. Dobra, teraz do akcji wchodzi Hoppip. Pokemon dobrze nam znany. Tak, słoneczko ostro daje. I Hoppip również ma umiejętność, jaką jest Chlorofil. Stąd też i on będzie miał naprawdę potężny, znaczy naprawdę potężny, no, no, no dużą statystykę szybkości. Ja tu teraz chyba coś namieszałem, miałem uderzyć Emberem w Hoppipa oraz Psychic w Sunflorę. Tak to ma być. Czyli tak, jednak Hoppip mimo wszystko nie jest szybszy od naszej Houndoom. Jakim cudem Houndoom jest aż tak szybka? Ja nie wiem. Może naturę na speed mamy, dokładnie nie pamiętam. Po walce będę musiał to zobaczyć. No i teraz w akcji wchodzi też kolejny Pokemon, jakim jest Tropius. Mieliśmy go okazję zobaczyć w Battle Sim. Sunflora Pound. O proszę. Tego się nie spodziewałem. Dobra, Psychic! Dawaj, Kirlia. Pokaż siłę psychiczną. Swoją siłę psychiczka, psychika. I proszę bardzo, Sunflora pada. To jest to, to rozumiem. Dobra, troszkę expa, no i zaraz pokonamy jeszcze Tropiusa. Tropius też ma umiejętność Chlorofil. Stąd też jego pokonanie również może być lekko problematyczne. Nie od razu go wykończymy, na pewno. No i Houndoom też może paść w sumie od ataku Tropiusa, bo ma naprawdę mało H P. Niech to będzie tylko jakiś stamp, to już jest po niej. No i stamp, tak jak się spodziewałem, ale może być jeszcze w killie? Tak jest, w killie. Bardzo dobrze. Cieszy mnie to, dlatego że kurczę, Houndoom na mnie padnie. No i potknięcie, no to jest niestety awaryjny, awaryjny, negatywny skutek tego ataku. Co też ja gadam, awaryjny. No w każdym razie stamp to też chyba był nowy ruch, to było uderzenie po prostu dużą nogą Tropiusa. Dobra, w każdym razie drugi Ember już go wykańcza i tym oto sposobem pokonaliśmy Robo Groudona yy, Chobina. Nie, no, to jest po prostu masakra. Ja już na samym początku myślałem, że to kurde, będzie fajny jakiś robot Pokemon, kurde, będzie jakaś walka konkretna, a tu takie rozczarowanie, że po prostu masakra. Eee, Chobin przegrał! Przegrał, mając nawet Robo Groudona. Chobin przegrał, no kurde, no cały czas musi powtarzać tą kwestię. No jesteśmy tysiąc tysięcy Pokedolców za zwycięstwo, no konkretna sumka przynajmniej tyle. Tyle dobrego w tym wszystkim. Ale, ale, jak to możliwe? Mój Robo Groudon pokonany? He? O, jakby się tak lepiej przyjrzeć? To Michael! Dawno cię nie widziałem. Że, co? Rzekomy włamywacz to znajomy Chobina? No i dziecko, bez dwóch zdań. Ach, dosyć, dosyć tego nonsensu.
Robo Groudon nawali na całej linii. Przez to też nie opłaca mi się dokończyć Robo Grandona. Wątpię, czy kiedykolwiek będzie on przydatny. Chobin, Robo Kyogre... Znaczy, to tam Robo Kyogre, pomieszało mi się. Robo Kyogre, a Robo Kyogre pójdzie jako złom do sklepu z częściami Mankana. Zrozumiano? Ha? Porzucamy pracę nad Robo Kyogrem? Kończymy z nim! Kaput! Cały plan Robo Pokemon zostaje yy, zakończony, anulowany. Doktorze, proszę zaczekać. Yy, proszę pozwolić Chobinowi zatrzymać chociaż Robo Grandona. Hmm. Mnie już dziś nie obchodzą żadne z tych złomów. Rób co chcesz. I doktor Kaminko, wkurzony na swój co do końca nieudany projekt, poszedł. No nieudany, no po prostu nasza postać jest tak potężna, że po prostu... Projekt może był fajny. Wyglądał przynajmniej całkiem efektownie, jak wchodził. <laughs> Na wyjściu już niekoniecznie. Um, joch, tyle pracy i, i były już prawie gotowe. Chobin chciałby się dowiedzieć, po co, co cię tu sprowadza. Szukasz pewnie faceta ze sklepu. Szukasz Mankana. Chobin y, proponuje ci, żebyś wszedł do środka i poszukał go. Y, w międzyczasie Chobin musi zabrać stąd y, Robo Grandona. O, tak! Y, Michael, byłbyś tak dobry i podałbyś Chobinowi swój numer P D A? No chyba nasza postać będzie tak dobra i podaliśmy mu numer. Chobin dopracuje Robo Grandona. Chobin będzie chciał stoczyć kolejną y, walkę, jak skończy. No i tak, po pokonaniu Chobina i Chobina w Robo Grandonie yy, mamy... Zaraz tak tylko zerknę, ile czasu my już tu mamy. No mamy czternaście piętnaście minut, no prawie. No cóż, więc to było chyba wszystko w dzisiejszym filmie serii Pokemon X Gale of Darkness. Niestety nasze pick-upy nic nie znalazły, a szkoda. A nasze Pokemony, no dostało im się troszkę. Ale cóż, to było wszystko w dzisiejszym filmie serii Pokemon X D Gale of Darkness. To ja z wami się żegnam. Do usłyszenia w kolejnym filmie serii. To cześć!